Cześć, ja jestem Mervo, witam was w kolejnym filmie, jako że wywołanie operacji ostatnio nie do końca mi się udało, chociaż uważam, że jeszcze jutro jest ostatni dzień, kiedy myślę, że jest szansa, żeby operacja nowa wyszła. O tyle mamy w tej chwili 75% promocję na przedmioty z Rio 2022, naklejki, legend, pretendentów, kandydatów, autografy mistrzów, także pokopałem sobie tego trochę i co każdego cheatera otworzymy sobie kilka, bo jak widzieliście po moich ostatnich meczach, po moich skrzydłowych na Sniperwo, gdzie gracz, którego zgłosiłem osobiście, dostał później bana na Overwatchu, więc te Overwatche działają i myślę, że co jakiś czas dlatego warto zrobić. Zapraszam do oglądania. Tak jak wam ostatnio wspomniałem, byłem naprawdę fajnie, pozytywnie zaskoczony, kiedy zobaczyłem, że gracz, który grał ze mną w meczu i grał jakoś tak dziwnie, zgłosiłem go. Później na demku sobie już po meczu potwierdziłem, że według mnie cheatował. No i po dwóch, trzech dniach patrzę, konto ma zbanowane, Overwatch ban. Także wielu już później nie pograł, nie poprzeszkadzał ludziom i fajnie, że w takim razie ten system jakoś tam działa. Dajcie znać, czy jak jest u was, czy na przykład jak wiedzieliście, że macie mieliście jakiegoś perfidnego haksa w teamie lub w enemy, być może zapisaliście sobie demko, czy jego profil Steamu, czy po jakimś czasie bany tacy gracze wyłapują, czy nie? Możecie śmiało dać znać w komentarzach, jak to u was wygląda. Mamy DAS 2. 3-0 dla antyterrorystów, pan podejrzany 3 fragi. Na razie 100% headshotów i używa tylko nowy. To jest ciekawe. Cheater z taką bronią, z takim shotgunem. No chyba ich tu widzi ewidentnie, co? Wallhack myślę, że tutaj nie ulega wątpliwościom, ale... O, zobaczył tam chyba kolejnego przez tego smoła. No i teraz już ewidentnie tylko na niego patrzy i wychyla. Mamy haksa z nową, ale... Jaki skill? Uuu! 100% headshotów 6-0 z taką bronią. To nie pamiętam, kiedy widziałem jakiegoś haksa używającego tego shotguna na Overwatchu. Zawsze są to skauty, digle, jakieś rewolwery ewentualnie, jakieś bronie w tym stylu. Dobra, teraz jest bardzo daleko. Ale się obiegli. O, teraz wszyscy stoją. Czy pan podejrzany da radę ostatniego fraga zdobyć? Aj, spóźnił się. No to już go raczej mu zabiją. Może jeszcze? <gasps> Nie było headshota, a może i był. Był, ale chyba nie do końca mu zabrał, bo on nowa ma mocny rozstrzał pocisków, nie? Strzela kilkoma tam pestkami naraz. I nawet jak dobrze przycelujemy celownikiem, to i tak nie mamy pewności, że pełny strzał będzie i zabierzemy mu jakąś tam określoną ilość obrażeń. Ale myślę, że również macie wątpliwości i jedno, i drugie. Nie ma, widzę, myślę, sensu oglądać dalej. Możemy sobie otworzyć kilka jakichś pojemniczków. Będę losowo je klikał. Miejmy nadzieję, że coś innego niż niebieskie mi poleci. Tam było coś złote. Pojemnik z autografem pretendenci. No niestety nie tym razem. No to teraz naklejki legend.
Fioletowa? O, o! NC brokacik. Easy for Ence, czy nie? Ile takie coś w ogóle kosztuje? Czy to jest warte cokolwiek, czy zupełnie nic? 20 groszy to jest warte? Brokatowa? Co ja muszę wydropić, żeby cokolwiek mi się zwróciło tutaj dzisiaj? O shit! Ja w ogóle myślałem, że nie będzie w tym roku 75% promocji. Tak długo z nią Valve czekało już po zakończeniu tego wszystkiego. Ale ja sądziłem, że taki brokacik to będzie coś więcej warty. Jak na Mervo, to jest drop, dobry drop. Cloud 9 brokatowa. Czy takie coś już będzie warte cokolwiek? Czy też nie? W ogóle fajnie te wykresy wyglądają po wprowadzeniu promocji. Fu! Wszystkie szorują pod nie. Ponad 2 zł, 2,15, coś takiego. Okej, czyli to jest jakoś tam się zwróciło. Na razie otworzyliśmy. Dobra, skoro 4 było fajnie, to otworzymy jeszcze jeden i lecimy robić kolejnego Overwatcha. Sam złote przylatuje, ja nie chcę być tak wbejtowany przez... Ja bym chciał, żeby mi tak leciało w skrzyneczkach zwykłych. Fiolety same. Aha, to jest warte kilkanaście groszy. O Jezu, jak to jest dziwnie. Dobra, no to Inferno turniejowy. Ja w ogóle muszę sobie pograć na Ancient nowym. Graliście po zmianach ostatnich na mapach? Muszę sobie pyknąć, nagrywam na pewno jakiś matchmaking, bo sporo tam zmian wprowadzili na tej mapce. Timingowych i na bombsite'ach. No ta reakcja wyglądała dosyć normalnie, chociaż pytanie, czy właśnie ten granat był tutaj w tego bulldoga za ścianą? Czy on się go tu spodziewa? Czy to tak... Chyba się go tu spodziewał, co? Tylko nie chciał strzelić swojego. Jeszcze raz taki sam fleszyk rzuci. Proszę bardzo, jakie fleszyki. O, w nogi. Jak myślicie, czy pan podejrzany cheatuje? Poszło info, że tam w CT ktoś jest. 2 na 1. Jak on się teraz będzie ustawiał, jak będzie pilnował tej bomby? Przeładowanie, mądrze. Kiedyś byśmy się śmiali z kogokolwiek przeładowującego AWP-kę. Szczególnie na Overwatchu. Ale wygląda na to, że on ich przez te ściany widzi i mniej więcej tak... Na przykład tutaj teraz sobie biega... Tu mógłby już spokojnie być Terro po tej stronie przy CT, od CT go atakować. On nie ma jakby pojęcia, nie ma żadnych wskazówek, z której strony ktoś go może zaatakować, ale patrzcie, on akurat wychylił. Wszystko wie. I jeszcze nie trafia, to chyba aima nie ma, co? I dlaczego w takich momentach nie ma dźwięku wystrzału? To mnie zastanawia, czy to jest jakiś błąd demek, czy to jest właśnie oznaka cheatu, czy czegoś takiego, nie wiem. Też się spotykacie z czymś takim, oglądając, nie wiem, swoje demka, czy Overwatcha, czy jakiekolwiek?
Zastanawiam się, czy on też ma aima. Ale parę razy nie trafił. Raczej tylko WH, nie? Chociaż... Nie no, on już po prostu się patrzy zaraz na nie. Chociaż wydaje mi się, że i aima, i WH w takim razie. Może otworzymy jakąś złotą kapsułkę, ale jest to na 100% cheater po tym jak gra, po tym jak się zachowuje. Tu też zaznaczamy jedno i drugie. Przesyłamy werdykt. Ekwipunek. Lecimy z mistrzami. No niestety. To już chyba drugi raz ten sam, co mi wyleciał poprzednio, tak. To jest niestety dokładnie to samo. A! Bym zapomniał. Tą skrzynię jeszcze chciałem otworzyć dzisiaj. Operację Phoenix. To jest coś, co, żeby zakończyć moje wywołanie oficjalne operacji, po tej skrzynce może jest szansa, że Valve nam nową operację wypuści. Ale przy samym niebieskim dropie ze skrzynek raczej wątpię, żeby tak było. To już chyba lepiej te pojemniki otwierać, co? Przynajmniej mniejszy ból, bo kapsułkę kupuję za złotówkę, wypada coś warte kilkanaście groszy i <laughs> nie jest aż tak tragicznie, prawda? Jeśli chcecie te kapsułki, jeśli są one, jeśli macie ochotę je otrzymać, chociaż pewnie trochę mi zajmie ich powysyłanie wam wszystkim. A jeśli chcecie, trening w komentarzu, łapka w górę, subskrypcja, bo musicie być w mojej grupie Steam i mogę wam to powysyłać, nawet możecie napisać, którą chcecie. Dobra. Lipa. Zupełnie lipa. Dobra, już otworzyliśmy tego masę, czekamy na trzecie demko. O, to jest mapka z najbardziej fair graczami w CSGO. Pytacie mnie czasami, Mervo, zagraj na Office. Skraszowało mi CS-a. Co jest? Ej, słuchajcie, trochę się autentycznie wystraszyłem. Pierwszy raz tak miałem, żeby mi oglądając Overwatcha wywaliło grę. Czy to jest jakieś dziwne demko, zhakowany Overwatch, który mi wywala całego CS-a, czy to był jakiś jednorazowy błąd? Mam nadzieję, że tylko jednorazowy błąd. Zobaczcie po CT. 4 skauty, jedna AWP. I wszyscy się poruszają dziwnie. Po Terro 3 skauty. Także takie jest moje doświadczenie Office'a po prostu. Totalne HWH praktycznie w każdej sytuacji. Nie wiem, czy oprócz takich gier jeszcze ktoś normalny gra na tych mapach, czy to mniej więcej tylko są takie mapy dla cheaterów. Nie da się na to nawet patrzeć, bo tak ten ekran skacze, no ale czy pan podejrzany zrobi jakiegoś fraga w końcu? Ma asystę, no. <laughs> Dobra, przewijamy to, bo dostaniemy epilepsję jakichś dziwnych z oglądania tego, ale nie wiem, gracie Office? Ja jak popatrzę na takich parę Overwatchy, to nawet nie mam ochoty nigdy wybierać sobie tej mapki.
Otwórz pojemnik. O, brokacik. Czy cokolwiek będzie wart? 10 groszy? Dlaczego? Dlaczego tylko 10 groszy? Przecież to kosztowało ponad złotówkę i wypadło jeszcze brokatowe na dodatek. Ja się tutaj niby cieszę, że lecą brokatowe rzeczy kolejne, a one nie są warte nic. 20 groszy, co jest? Poproszę coś dobrego. Kolejny brokat. Zastanawiam się, czemu tak mało to tak kosztuje. Przecież taki brokat niby, nie wiem w sumie, czy fajnie wygląda na broniach? Ktoś was sobie nalepiał takie rzeczy? 70 groszy. O, tu już troszeczkę więcej. Cokolwiek to kosztuje. Ale naprawdę fioletowych dzisiaj dostałem dużo. Ile mi jeszcze tego zostało? 3, 4, 5, 6, 7, 8. No, otworzymy jeszcze ze dwie. O! Holo! Proszę bardzo. Holograficzna. Ile obstawiacie może być warte? 2 złote! 2 złote. Byłem pewien, że będzie troszeczkę więcej. W takim razie otwieramy to. I idziemy... O, znowu tam złote przecięło. Idziemy do ostatniego dama. Myślałem, że ta różowa, która mi wyleciała, to będzie coś więcej warta. A jednak niewiele. Train tym razem. Mówiłem wam o mapie Ancient, ale mam też ochotę nagrać, pograć turniejowy na tych starszych mapkach, znaczy starszych. W sumie takich samych, ale już wycofanych z aktywnej puli, na których dawno nie grałem. Cache, Train. Dawno nie grałem tutaj turniejówek. Prawda, na Trainie... Co ja obejrzał? O. Co prawda na Trainie regularnie gram skrzydłowe tutaj, więc ciągle mapę mam tak dosyć mocno odświeżoną. Patrzcie, jaki mistrz bunny hopa. O tyle... O to przez to go strzel... O tyle na cashu, słuchajcie, naprawdę dawno nie grałem. No taki dosyć oczywisty haksior, nie? No stop. Haha, ale jak to zabawnie wygląda. I to też był headshot. Czemu nie było dźwięku teraz? Piping. Strzał. Jak to zabawnie wygląda, jak wychylam przeciwnik, on się patrzy w ścianę, potem taki nagły flick. Nie wiem, dlaczego cheat jakoś tak mu pomaga. Jeszcze bym chciał zobaczyć, jaką rzeźnię zrobi z autosnajpy. Może to jest snajper jakiś nowy. Czy cheat tak mu pomaga, że jak patrzy w ścianę, to mu łatwiej przycelować potem takim flikiem? Nie... O! Ho! Ho, ho! O je! O jaki strzał! O jaka bułka! Wyobrażacie sobie tam biec po terro? Przecież takie skany się zdarzają, takie strzały. Można to wymierzyć, przycelować, ale nie w ten sposób. Nie w ten sposób. Czemu? Co on robi tutaj?
Strzeli w nich tam? Pyk, pyk. Patrzcie, on łatwiej mu flikami celować. Teraz też zrobi flika. Mistrz flików. Nie no, słuchajcie, to jest taki dosyć zabawny haksior. Jeszcze ten taki bunny hop koślawy leci. Nie wiem, czemu tak ma skonfigurowane jakoś te cheaty, ale wyglądają one dosyć zabawnie. Niemniej jednak hak dosyć oczywisty. Dzisiaj trudnych demek w sumie nie było. Wszystko tak dosyć oczywiste ponad wszelką wątpliwość. Przesyłamy werdykt i otwieramy wszystkie ostatnie pojemniki kapsuły na dzisiaj. To na pewno nic nie jest warte. Także jak to Mervo w CSGO openingi uczy was, jak tracić. Nie ma innej opcji, żebym ja tutaj otwierając cokolwiek w CS-ie był na plus. To nie dla mnie takie rzeczy. Raz Jame razy 3. Jakoś bardzo mnie tutaj polubił. Nic innego, że mi nie wypadło z tych mistrzów. Holo? Greyhound Gaming, co to może być warte? Całe 60 groszy. Całe 60 groszy. O, jest kolejny brokadzik. Słuchajcie, mimo tego, że jest tutaj masę strat, kilkanaście groszy to jest warte, to gdybym miał takiego farta w zwykłym openingu skrzynkowym, to byłbym naprawdę happy, bo sporo fioletowych przedmiotów. Dzięki wszystkim za oglądanie, stawiajcie łapki w górę, komentujcie, subskrybujcie i do zobaczenia w kolejnym filmie. Cześć!